sześćdziesiąt metrów drogi hamowania tramwaju. W tym starciu nie masz szans. czterdzieści ton i sześćdziesiąt metrów drogi hamowania tramwaju. W tym starciu nie masz szans. I sześćdziesiąt metrów drogi hamowania tramwaju. W tym starciu nie masz szans.
A osoba wewnątrz samochodu jest nieprzytomna.
czterdzieści ton i
Czarna będzie musiała przeciąć blachę drzwi samochodu, żeby wyciągnąć kierowcę. Każda sekunda liczy się. P. Dzieci i młodzieży szkolnej, szkół ponadpodstawowych i podstawowych także przez jezdnię, żeby spoglądać w jedną i w drugą stronę kilku. Proszę Państwa, do akcji wkraczają ratownicy medyczni.
czterdzieści ton i sześćdziesiąt metrów drogi hamowania tramwaju. W tym starciu nie masz szans. czterdzieści ton i sześćdziesiąt metrów drogi hamowania tramwaju. W tym starciu nie masz szans.
Napięcie w sieci. Tramwaj będzie wycofywany, już mamy to napięcie. Za chwilę będzie usuwanie wraku samochodu.
Razem bezpieczni.
Partnerom naszej kampanii.
Komenda Stołeczna Policji Z T M M S Miasto Stołeczne Warszawy K M K O.
Państwu dziękujemy. Czy Państwo wyszli już z samochodu?